Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Premier Mateusz Morawiecki podpisał dofinansowanie z Funduszu Dróg Samorządowych na inwestycje w powiecie kępińskim. Największe wsparcie, ponad 10 milionów 300 tysięcy złotych, otrzymała przebudowa drogi na odcinku Laski-Trzcinica. To aż 80% wszystkich kosztów.
Złożyliśmy wniosek do Funduszu Dróg Samorządowych na pierwszy odcinek drogi powiatowej, która znajduje się w gminie Trzcinica, pomiędzy Laskami a Trzcinicą. Długość 2 km 377 metrów. Może nie jest zbyt ogromna, ale podbudowa i warunki gruntowe powodują, że ta wartość tej inwestycji nas w pewnym momencie również przeraziła. Wartość projektu 13 milionów złotych i tutaj wielki ukłon do prezesa Rady Ministrów, że zaakceptował nasz wniosek i przychylił się jeszcze do sugestii co do dofinansowania w większym zakresie.
Temat poruszono także podczas sesji Rady Powiatu. Większe dofinansowanie nie oznacza zwiększenia zakresu tej inwestycji. Powiat kępiński wyłoży mniejsze środki własne na ten cel. Remont całej drogi Mroczeń-Trzcinica jest zaplanowany na 3 etapy. Starosta podkreślił, że na remonty dróg powiatowych czekają także inne gminy.
Chcielibyśmy wszystkim te drogi tak wyremontować, tak usprawnić. Zresztą byliście Państwo świadkami, że jednak inni radni też dopytują się o modernizację dróg powiatowych na terenie własnej gminy, więc musimy też spojrzeć na to obiektywnie.
Premier podpisał także dofinansowanie z tego samego funduszu dla gmin z powiatu kępińskiego w wysokości ponad 2 milionów złotych. To 50% planowanych kosztów związanych z modernizacją dróg. Na budowę drogi dojazdowej do Zakładu Zagospodarowania Odpadów w Olszowie w gminie Kępno przekazano 1 358 000 złotych. Gmina Perzów na remont drogi obok szkoły i boiska otrzymała 425 tysięcy złotych, a gmina Baranów na remont ulicy Kościelnej 280 tysięcy złotych.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.